Cześć! Dzisiejsze spotkanie będzie poświęcone punktom spustowym w mięśniu czworobocznym grzbietu. Zapraszam. Krótko o anatomii tego mięśnia. Mięsień przyczepia się do kresy karkowej, do więzadła karkowego, do wyrostków kolczystych piersiowego odcinka kręgosłupa, do obojczyka wyrostka barkowego i grzebienia łopatki, czyli biegnie stąd w tym kierunku. Jeśli chodzi o jego czynność, to jest to unoszenie obręczy barkowej w górę, wykonywanie skłonu do boku szyjnego odcinka kręgosłupa i bierze też udział w rotacji. Jaka jest główna przyczyna powstawania punktów spustowych w tym mięśniu, albo dlaczego w tym mięśniu mamy punkty spustowe? Częste pytanie, które sobie zadajemy albo zadają pacjenci. Chyba odpowiedź pierwsza będzie życie. Czyli jak spojrzymy na czynność tego mięśnia i jego zaangażowanie w naszym codziennym życiu, to zauważymy, że pracuje on niemal ciągle, zazwyczaj jest w skróceniu, w stałym napięciu, może nie jakimś dużym i wysiłkowym, natomiast jest on bardzo często nadmiernie napięty. Przeanalizujmy teraz czynności, w których ten mięsień ulega nadmiernemu napięciu. E, chyba najgorsza sytuacja to jest napięcie izometryczne, nawet jeżeli nie jest wielkie, więc jeżeli nosisz torbę bądź torebkę na ramieniu przez powiedzmy pół godziny, masz mięsień napięty przez uniesioną, uniesioną obręcz barkową i mięsień czeka pół godziny na rozluźnienie. To jest jedna z sytuacji. Inny z czynników to jest utrzymywanie mięśnia w skróceniu, bo może się gdzieś podpierasz do czytania książki, czy może marzniesz na przystanku, bo wydaje się, że jeszcze jest lato i można chodzić w krótkim rękawku, a za oknem jest dwanaście stopni. Czy może się stresujesz, jesteś zdenerwowany? Czynniki emocjonalne mają ogromny wpływ na ten mięsień. Czy może ćwiczysz siłowo i dobierasz sobie zbyt duże ciężary, chcesz wyrzeźbić mięsień naramienny, a bierzesz zbyt duży ciężar i pracujesz mięśniami czworobocznymi grzbietu. Czynników jest naprawdę dużo. Punkty spustowe aktywne w górnej części mięśnia czworobocznego, bo teraz nią się zajmujemy, mogą dawać szereg dolegliwości bólowych, z którymi na pewno często się spotykasz. Na pewno większość dolegliwości z tej okolicy będzie generowana w obszarze twarzoczaszki i czaszki, więc możesz odczuwać bóle głowy, bóle w okolicy skroni, łuku brwiowego. Ból może być rzutowany w obszar mięśnia żwacza czy stawu skroniowo-żuchwowego, ale czasami możesz ten ból odczuwać nawet w oku. Poza tym tylna strona szyi i górna strona barku, więc jest to naprawdę duży obszar zajęty przez aktywność punktów spustowych z tego mięśnia.
Przede wszystkim teraz y, usiądź wygodnie, najlepiej może w jakimś fotelu e, z oparciem. E, może to być stolik. Chodzi o to, żeby e, przyjąć wygodną pozycję ze skróconym mięśniem czworobocznym grzbietu. Czyli jeżeli oprzesz się o oparcie fotela albo o stół, to obręcz barkowa uniesie, uniesie się odrobinę do góry e, i przez to mięsień będzie skrócony. I jeżeli jeszcze pochylisz głowę w stronę barku, po którym jesteśmy, to mięsień będzie bardziej wiotki, bardziej luźny, dzięki czemu będzie można głębiej w niego wejść i bardziej go obłapać. Nawet jeżeli nie jesteś zbytnio żywotną osobą, to myślę, że nie powinieneś, nie powinnaś mieć problemów z uchwyceniem mięśnia po drugiej stronie. Jeżeli masz troszeczkę więcej muskulatury, może ćwiczysz siłowo i to nie jest wcale dla Ciebie takie wygodne, to też się nie martw, bo na pewno w którymś z odcinków pokażę inne techniki, może z użyciem jakichś narzędzi, jak ten mięsień skutecznie rozluźniać. Przechodzimy do działania na samym mięśniu. Pierwsza rzecz, postaraj się uchwycić ten mięsień, zobaczyć, jak przebiegają jego włókna. Biegnie od potylicy, tak jak wspominałem, w kierunku wyrostka barkowego, w kierunku bocznej części obojczyka. Jeżeli skrócisz ten mięsień, czyli pochylisz się w kierunku mięśnia i będziesz mieć bark wysoko, to łatwiej Ci będzie wejść w głębiej i większą porcję mięśnia uchwycisz. Nawiązując do ostatniego odcinka, postaraj się wyczuć włókienka w środku, które są twarde w odczuciach, ale także są tkliwe, kiedy je dotykasz. Cierpliwie, spokojnie, bez pośpiechu przeszukuj ten mięsień, starając się oczywiście znaleźć najbardziej wrażliwe miejsce, czyli nie zadowalaj się pierwszym, lepszym miejscem, tylko postaraj się znaleźć takie, które będzie naprawdę nieprzyjemne. Jeżeli czujesz, że jest jakieś miejsce nieprzyjemne, to bardziej pewnie je uciśnij szczypcowo, czyli między kciuk a pozostałe palce. Zgnieć lekko to miejsce i delikatnie rozmasowuj, czy to kółeczkami, czy ruchami poprzecznymi. Zależy nam na poprawie ukrwienia w tym obszarze, na zwiększeniu przepływu płynów, więc możesz te ruchy jakby łączyć rozcieranie z takim wygniataniem, tak jakbyś chciał wygnieść, czy chciała wygnieść coś z tego obszaru. Nie bierz żadnej oliwki, żadnego środka poślizgowego, bo jak będziesz przy okazji powoli rozgniatać i rozcierać ten mięsień, to trochę może Ci się uda te tkanki też porozciągać, ponaciągać je, czyli poprawić ich mobilność. Więc jakby tu nie tylko będzie pocieranie, ale także będzie ugniatanie, czy delikatne rozciąganie y, tych tkanek. Pamiętaj, że ideał to jest utrafić miejsce, w którym pojawi się ból rzutowany. Jeżeli nie udaje Ci się czegoś takiego zrobić, bo to jest początek Twojej przygody z punktami spustowymi, nie masz jeszcze tej wprawy, to po prostu spędź więcej czasu na jak najbardziej wrażliwych e, miejscach. Nie spiesz się, dwie trzy minutki. E, Myślę, że raz dziennie to jakiś ideał. E, Natomiast jeżeli czujesz, że to Ci naprawdę pomaga e, i dobrze to znosisz, to możesz spokojnie dwa trzy razy dziennie popróbować. Musisz się oczywiście liczyć wtedy z tym, że jakby albo trochę się dolegliwości nasilą, albo będziesz czuć te reakcje pozabiegowe bardziej intensywnie. Pamiętaj też, że to nie jest jedyny mięsień, który generuje bóle szyi czy bóle głowy. Jeszcze będzie parę przed nami. To tyle na dziś. Życzę przyjemnego ćwiczenia i do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia.